Sobota, piąta czternaście, a my już na nogach. I tutaj kotki chyba bardzo są szczęśliwe z tego powodu. Kto jest głodny o piątej? Oszalałyście? Gotowy w podróż?
Gotowe.
Idziemy.
I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I, mm, mm, I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine.
Powiedz wszystkim, tutaj mamy postój.
Dzień dobry.
Dlaczego my w ogóle jedziemy do Gdańska, co?
Bo mam kurs UEFA. Piłka nożna, trener.
Będziesz trenerem UEFA, tak?
Tak.
I zaczynasz swój kurs.
Tak. No tak.
Ale super, cieszysz się?
I mam kibice jeszcze.
Co kibice masz?
No jesteś.
A ja jestem twoim kibicem.
No ma.
<laughs> Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na stacji, idziemy wziąć jakąś chawkę albo herbatkę.
Tak.
I jedziemy dalej.
Sobota rano.
Tak, słuchajcie, sobota ósma zero cztery, ale na miejscu będziemy chwilę po dziewiątej, także idealny timing.
Super.
Dzień dobry, dzień dobry, bo jeszcze się z wami nie witałam. E, tak jak słyszeliście, jedziemy do Gdańska, ponieważ mój Józio rozpoczyna kurs na trenera UEFA. E, kurs potrwa, ile on ten kurs potrwa? Pół roku?
Mhm.
Pół roku. Mm, i jego spotkania będą wyglądały tak, że raz w miesiącu ma po prostu dwudniowe szkolenie e, właśnie w Gdańsku, w jednym z klubów sportowych. No i żonka postanowiła pojechać z nim. Oczywiście ja tam nie będę siedzieć, tylko ja sobie już zagospodaruję ten czas, nie martwcie się. E, dlatego jedziecie ze mną do Gdańska. E, zobaczymy, na co nam pozwoli pogoda, czy pozwoli nam coś pozwiedzać, czy raczej schowamy się gdzieś w kawiarni i będziemy unikali deszczu, bo takie pokazują prognozy. Także trzymajcie kciuki, żeby...
sześć degree teraz.
sześć stopni, tak, tu jest sześć stopni. No jest dużo zimniej niż w Warszawie. Natomiast zobaczymy, co ciekawego dzisiaj pozwiedzamy. Mam wielką kurtkę ze sobą dzisiaj, także będę zabezpieczona i mam nadzieję, że nie zmarznę, a Wam pokażę coś ładnego. Także zapraszam Was na ten dzień z nami.
Kanapka.
<laughs> Z czegoś sobie kanapkę zrobiłam. Papa, papa.
Gdzie jedziesz?
Na śniadanie idę.
Ale gdzie?
Jeszcze nie wiem, gdzieś sobie znajdę.
Dobrze. Pa, take care.
Papa. Słuchajcie, przywiózł mnie mąż pod hotel. Eee, I teraz mnie zostawia. Zostawiłam, słuchajcie, walizkę w hotelu. Mąż mnie tutaj zostawia, on teraz sobie jedzie na te zajęcia. Zaczyna zajęcia o dziewiątej trzydzieści, czy tam o dziesiątej, nie pamiętam. Ja jestem już wolna, więc sprawdzę sobie jakieś teraz miejsce na śniadanie i pójdę sobie do jakiejś kawiarni usiąść. I tam się do Was odezwę, bo stoję teraz na środku parkingu, więc on trochę jest tutaj niewygodnie. Ale powiem Wam, że jest bardzo wcześnie rano, nie ma ludzi. Cudownie, może bym sobie przeszła nawet w ogóle po starówce teraz wcześniej. Słuchajcie, może to nie głupi pomysł. Póki nie ma bardzo dużo ludzi, chyba tak zrobimy. Słuchajcie, naprawdę próbowałam. Próbowałam się tutaj przejść w okolicy, natomiast powiem Wam, pokażę Wam zresztą, ile jest stopni.
Ehm, strasznie mi wymroziło, więc... Czy wy to widzicie? Siedem. Nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak wieje wiatr, e, więc próbowałam się przejść po okolicy tego mojego hotelu. Mamy hotel na Starym Mieście, więc naprawdę ładna okolica, natomiast no nie dało rady, powiem wam, nie dało rady, poddałam się. E, przyszłam do miejsca, które nazywa się Montownia. Um, zamówiłam sobie śniadanko, także mam sobie sok, czekam na omlet, zjem śniadanie e, i mam nadzieję, że nie wiem, może trochę się zagrzeje, nie będzie mi tak zimno i e, coś mi się uda jeszcze zobaczyć. Powiem wam, że nie spodziewałam się, że będzie tak zimno. E, spodziewałam się, że będzie padało, bo tak pokazywała prognoza, ale nie spodziewałam się siedmiu stopni. Co prawda, wiecie, mam taką kurtkę grubą, natomiast to, to nie jest w ogóle ten poziom. Ja przy siedmiu stopniach to już chodzę, wiecie, w zimowej, wełnianym, w zimowym wełnianym płaszczu, w czapce i w rękawiczkach i we wszystkim. Także tego mi tego trochę brakuje. Także mam nadzieję, że zjem śniadanie, trochę się zagrzeję i e, będę miała jeszcze siłę, żeby się przejść, bo chciałabym wam trochę dzisiaj ponagrywać. Mm, ja dzisiaj spędzam dzień tak dość samotnie. Natomiast mam mnóstwo pracy, także wzięłam ze sobą laptopa, mam zamiar się zatrzymać gdzieś w kawiarni e, po tym śniadanku, popracować sobie trochę, a wieczorem e, spotkamy się z Józiem i coś, mam nadzieję, zobaczymy fajnego. A Józio kończy o szesnastej, także myślę, że szesnasta trzydzieści będzie w hotelu, e, także mamy cały wieczór dla siebie.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my
Słuchajcie, słuchajcie, jestem już po śniadaniu. E, powiem wam, rzeczywiście troszeczkę się rozpogodziło, to znaczy wyszło przynajmniej słońce, już tak nie zamarzam jak wcześniej. E, jest chwilkę po dziesiątej, jest naprawdę bardzo, bardzo wcześnie, ale e, to miejsce śniadaniowe, w którym byłam, jest w okolicach Stoczni Gdańskiej, więc postanowiłam, że przejdę się tutaj trochę. E, mam w planach w ogóle pójść do dwóch muzeum. E, jedno planowałam na dzisiaj, drugie na jutro, natomiast powiem wam szczerze, że nie wiem, czy dzisiaj mi się uda, bo tak jak wam mówiłam, naprawdę mam sporo pracy. Mm, mam trochę takiej pracy komputerowej, ale też muszę zrobić trochę dla naszego przyszłego domku. E, muszę wysłać po prostu dwa maile z, um, do architektów w sprawie kuchni, a to wcale nie jest takie, słuchajcie, proste, także wolałabym sobie gdzieś, wiecie, usiąść i na spokojnie po prostu to zrobić. Natomiast jutro na pewno chciałabym pójść do Muzeum Solidarności. E, mega się ekscytuję. Nie byłam w ogóle w żadnym muzeum w Gdańsku nigdy, także <laughs> jest to naprawdę duże wydarzenie. Ale zanim, wiecie, gdzieś sobie siądę i zacznę pracować, em, to właśnie chciałam się tutaj przejść. Nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu, powiem wam szczerze, bo nie wygląda to za ładnie. Czy jestem w jakimś takim osiedlu? Miejsce, w którym byłam, to był taki food hall, montownia. Teraz widziałam znak Stocznia Gdańska i postanowiłam się tutaj przejść. I za mną, jak widzicie, są ładne nowe osiedla, ale przede mną to tak mało obiecująco to wygląda i już wam pokazuję. No, tak średnio.
O, zobaczcie. To oczywiście to są jakieś tam stare fabryki, magazyny. E, tak to się prezentuje. Dobra, podaruję sobie to miejsce, słuchajcie, i e, idę na starówkę. Na starówce przy, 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 przy samym, przy samej tej wyspie mm, jest taka bardzo fajna kawiarnia. My tam, ja już tam byłam zresztą ostatnio, jak byliśmy z Józiem. Natomiast mają tam przepyszną kawę i w ogóle jest takim pięknym, no bardzo, bardzo ładnym miejscu, w takiej pięknej kamieniczce. Także chciałam was tam dzisiaj zabrać. Także tam idziemy, słuchajcie. Tak jak mówię, jak będą miejsca, to tam się rozsiądę. Trochę sobie popracuję, a jak zdążę wszystko wcześniej zrobić, to może jeszcze uda mi się dzisiaj pójść do jakiegoś muzeum, a jeżeli nie, no to dopiero jutro. Tak jak mówię, nie napinam się jakoś bardzo szczególnie, bo no mamy tutaj dwa dni i muszę sobie zagospodarować ten czas w ciągu dnia, no bo Józio do szesnastej jest na tych szkoleniach. Powiem wam, że w ogóle jestem też bardzo z niego dumna, <laughs> bo on się tak cieszył na to. Z tego, co mi mówił, to jest w ogóle pierwszy raz organizowany w Polsce ten kurs UEFA w języku angielskim, także jest jakby skierowany na obcokrajowców. Ym, także super, będzie miał właśnie międzynarodowe uprawnienia po tym kursie do tego, żeby trenować dzieciaki. E, tak oficjalnie, także <laughs> mówi mi, że może zostanie trenerem piłki nożnej. Nie wiem, czy wiecie albo nie wiecie, ale mój Józio jest oczywiście niespełnionym piłkarzem. Myślę, że jak każdy chłopiec, e, każdy. <laughs> Grał kiedyś piłkę, marzył o tym, żeby być e, piłkarzem, no i oczywiście się nie udało. No i teraz jakby próbuję te swoje dziecięce marzenia jeszcze spełnić. Także, <laughs> także jestem z niego mega dumna, naprawdę. Fajnie, fajnie, że się tak się realizuje, fajnie, że mu się chce. E, I to jest coś takiego, wiecie, pożytecznego, bo nawet jak nic z tym nie zrobi, no to będzie miał przynajmniej fan z tego kursu i, e, i coś tam mu zostanie, także na pewno fajne doświadczenie. W ogóle jeszcze jedna taka, takie przemyślenie. Zobaczcie, za mną naprawdę przepiękne osiedle nowoczesnych domków. No zobaczcie tutaj. Jakieś rozwalone kamienice, czy jakiś plac budowy. A tu zobaczcie, takie piękne, loftowe mieszkania. Także no, dziwna sprawa, dziwna sprawa, ale idziemy na starówkę.
I put my feet up and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you As you sleep, you don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love
Witam kilka godzin później, właśnie dotarłam do hotelu. Chcę Wam pokazać jedną rzecz, bo właśnie wyjechałam na moje piętro. Mam pokój na ósmym piętrze. Jeszcze w nim nie byłam, ale zobaczcie mój widok z piętra ósmego. Póki co całkiem spoko. Także idziecie ze mną zobaczyć, co za pokój tutaj mężulek zarezerwował, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, już zarezerwował pokój. Ja to nic nie wiem. Także idziemy do pokoju. Lubię mieć na wysokich piętrach pokój. O, jest. Dobra. Pierwsze wrażenie. Juhu. Czekajcie, włożę kartę, żeby było światło, bo nic nie zobaczycie. O. Tadam! O, ręce mi odpadają od tej torebki. To ja po całym dniu wędrówki. Trochę zmęczona, ale nie ma tragedii. Dobra, czekajcie, oglądamy. O, ktoś mi tu przygotował łoże. Dzięki, Gosia. Bardzo fajnie wyszło. Tyryryrym. O wow, zobaczcie, jakie super siedzisko z poduchą. Ej, no nie ma tragedii. Zobaczcie, jaki spoko widok. W sumie bardzo podobne do tego, co właśnie widziałam. Wow, fajnie, fajnie. Tam widać stocznię. To są chyba te, słuchajcie, bloki, gdzie dzisiaj byłam na śniadaniu, tam w tamtej okolicy. Tutaj widać stocznię. Ej, bardzo tutaj jest fajnie, powiem wam. E, pokoik jak pokoik, jak to taki tradycyjny hotelowy. Ale mamy co? Kapsułeczki jutro na rano, Boże, cudownie, kocham, kocham. Woda, lodóweczka. No to jeszcze tylko łazienka, słuchajcie. No. Łazienka jak łazienka. Nic specjalnego, ale wszystko można tu przecież załatwić. No, także ekstra. Jestem. Słuchajcie, jestem, jestem, jestem. Bardzo się cieszę. Zobaczcie, jeszcze ciapuszki hotelowe znalazłam w szafie. Uwielbiam takie rzeczy. To znaczy, wiecie, ja wiem, że to jest koszt prawie zerowy dla hotelu, ale jak to ułatwia sprawę. Jeszcze raz patrzymy sobie na widok. Teraz zresztą po drzewach widać, e, jak tu jest wietrznie. Widać? No teraz się zatrzymały. Nie, no trochę widać, słuchajcie, jest naprawdę bardzo, bardzo wietrznie. O, i to, co mi się podoba, słuchajcie, herbatki, herbatki, co my tu mamy? Moroccan Mint. O Jezu, zaraz sobie zrobię Moroccan Mint. Zielona.
Eee, to jest kawa bezkofeinowa i tutaj też rozpuszczalna. Ale tu jeszcze jest Earl Grey. Fantastycznie, słuchajcie, fantastycznie. Ja sobie zaraz zrobię herbatkę um, i trochę pochilluję w domu. Znaczy w domu, w hotelu. Słuchajcie, skorzystam z uroków tego fantastycznego okna i tutaj się do Was odezwę, bo dużo do Was nie mówiłam, ponieważ e, aż tak się dużo nie działo, to po pierwsze. <laughs> E, po pierwsze przyjechaliśmy około dziewiątej rano, wjechaliśmy do Gdańska, z Warszawy wyjechaliśmy chwilkę przed szóstą rano, e, więc droga zajęła nam, zajęła nam maks trzy godziny. Naprawdę, Józio mówił, że było bardzo pusto, bo ja oczywiście spałam połowę tej drogi. E, Józio mówił, że było bardzo pusto i bardzo przyjemnie się jechało, także dojechaliśmy tutaj chwilkę przed dziewiątą. Mm, mnie Józio wystawił tutaj pod hotelem z naszą walizką, a on pojechał na to swoje e, zgrupowanie. E, e, więc ja najpierw się udałam tutaj w okolice właśnie hotelu na, na śniadanie. Znalazłam bardzo fajne miejsce zresztą na śniadanie. Zjadłam sobie omlecik, e, wypiłam sok. E, potem poszłam na kawę i tam w, tym, w tej kawiarni właśnie trochę sobie popracowałam, znaczy zmontowałam dla Was film na jutro. E, trochę sobie poczytałam też książki. E, no i później postanowiłam pójść na spacer. No i słuchajcie, poszłam sobie na spacer, e, z godzinę łaziłam i powiem Wam, że odpadają mi ramiona, ponieważ miałam torebkę, w której miałam kamerę, która waży półtora kilo, e, komputer z ładowarką i z wszystkimi kablami, który waży kolejne dwa kilo, książkę i jeszcze, wiecie, wszystkie jakieś tam portfel, nie portfel. Ja z pięć kilo na tym ramieniu nosiłam i jakby ja wiem, że to są cięż, jakby większe ciężary, natomiast godzinny spacer z taką torbą na ramieniu, po prostu myślałam, że mi urwie ramię. E, więc um, było jeszcze chwilkę przed check-inem, bo check-in mogłam zrobić dopiero o piętnastej, koło trzynastej byłam już wolna e, i poszłam sobie tutaj obok naszego hotelu jest też galeria, więc tam sobie siadłam w, w jakiejś kawiarni po prostu na, na, na herbatkę, na, na wodę. Um, no i poczytałam sobie tam troszeczkę książki i powiem Wam, że złapała mnie taka senność, że cieszę się, że bardzo tutaj że przyszłam. E, Józio kończy zajęcia za godzinę, także będzie tutaj pewnie u mnie za jakieś półtorej i wydaje mi się, że ja po prostu przebiorę się w piżamkę i włożę, wsadzę się pod e, kołderkę i sobie troszeczkę pochilluję, um, bo jestem jednak trochę zmęczona. Um, naprawdę bardzo mnie bolą ramiona od dźwigania tej torebki, także chciałabym sobie troszeczkę odpocząć, no a też chciałabym mieć energię, wiecie, jak on wróci, no bo wiem, że będzie podekscytowany, będzie mi poopowiadał. No, e, no i też jakby chciałabym, żeby, wiecie, to on Wam opowiedział, skąd w ogóle pomysł na to jego e, kurs trenerski, bo Józio po tym kursie będzie trenerem takim certyfikowanym U E F A. E, po tym jego poziomie, który teraz zrobi, będzie mógł trenować dzieciaki, a jeżeli na przykład w przyszłości przystąpi do kolejnego, no to będzie mógł tam trenować młodszych e, jakichś tam chłopców. Póki co będzie trenował dzieciaki, znaczy takich tak by chciał. Zobaczymy, co mu z tego wyjdzie. E, oczywiście nie jest to jego kariera zawodowa, tak jak Wam chyba dzisiaj rano zresztą mówiłam, no Józio jako mały chłopczyk marzył o tym, żeby być piłkarzem. No i to marzenie się nie spełniło, no i on tak chyba bardzo w nim to się działo, że jednak chciałby coś robić w tym kierunku. Poza tym on, wiecie, grywa w piłkę i chyba po prostu chciał być blisko, blisko tej piłki, także ja go mega podziwiam i naprawdę, naprawdę mocno, mocno mu kibicuję.
A tymczasem przebieram się w piżamę i idę na krótką drzemkę. Naprawdę, powiem wam, nie wiem, czy w ogóle widać po moich oczach. Może nie widać, bo mam świetny makijaż, ale e, naprawdę jestem bardzo, bardzo zmęczona. Wiecie, my spaliśmy dzisiaj ze cztery... Józio to jeszcze dobrze spał, bo on poszedł spać chyba około dwudziestej drugiej, więc on tam rzeczywiście z siedem godzin spał. Mm, a ja powiem wam, w ogóle nie mogłam usnąć. Usnęłam dopiero około północy, około pierwszej, e, a po piątej wsta- wstawaliśmy, także no naprawdę się nie wyspałam. Mm, także zdrzemnę się może pół godzinki, godzinkę i później będę, wiecie, wypoczęta i gotowa do podbijania Gdańska wraz z Józiem. Taki przynajmniej jest plan. Zobaczcie, kogo my tu mamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, siedzisz na fotelu przesłuchań, więc opowiedz wszystkim.
No widzisz, czuję jak trener.
Tak, gdzie ty dzisiaj byłeś i coś ty robił?
No, byliśmy taki bardzo e, sportowe mm, orientan, nie, focused, oriented center.
Mhm.
Było dużo ludzi z innych krajów.
Mhm. Mhm.
I tak profesjonalnie wszystko było.
Mhm.
Super. Nawet na, mamy takie oficjalne em, zdjęcie, taki short interview.
Aha. A pokaż zdjęcie. A jakie, jaki wywiad miałeś? O czym?
No jak, why did you decide, how was it, et cetera, et cetera.
Mm. Zobaczcie, jaki... Czekaj. Fiu, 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 pan trener. No i co będziesz robił po tym?
No teraz uczyć się taki techniczny teorii i wszystko dla ten kurs i mam
Żyw. Mhm. Aha. Szorcik.
prezenty.
No pokaż, szorcik.
No shorcik. Patrz, profesjonalny polo.
Polo, fiu, fiu, fiu.
Dokładnie dla trenerów.
Mhm.
No patrz, tutaj pisze, pisze tutaj.
Tak, UEFA C Gdańsk English Edition.
No widzisz? Jeszcze t-shirt.
Mhm.
Tak samo.
Bardzo fajne.
Jeszcze tak to samo, ale dużo długo ręka.
Aha, długi rękaw i bluza.
Tak.
Ekstra!
No, super było.
I teraz będziesz miał ten kurs przez pół roku.
Tak, ostatnim lutym, lutym.
W lutym?
Tak, mamy egzamin.
O! I jak z-, i pod koniec lutego.
Koniec lutym.
A jak zdasz egzamin, to będziesz co?
Pod koniec lutego. Będzie em, oficjalny trener w piłce nożnej i cały, cały świat.
Trener. No. Na cały świat.
No.
Ale ekstra graty.
Ale to jest taki poziom e, podstawowy, nie?
No.
To będzie dla dzieci albo dla amatorski.
Dla dzieci. Aha, dla amatorów też.
I muszę pracować tak oficjalnie rok.
Naprawdę?
Tak.
Gdzie będziesz pracował?
No, gdziekolwiek.
A, ale możesz weekendami, tak? Po prostu.
Tak, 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 tak.
Aha, aha.
Tylko musisz zrobić praktyczne ten em, poziom i potem em, będzie prawo e, do B, bo to idzie takie C, B, A i Pro.
Aha. No. A, żeby... Uuu, a Szy- Szymon Marciniak jest jaki? Super pro.
To jest Szymon Marcinek.
No, nasz Marciniak.
A, no to jest Pro.
A, to będziesz kiedyś pan Marciniak?
Tak, to jest około osiem lat.
Za osiem lat, tak?
Tak.
Dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki. Za osiem lat. Nie, no śmieję się, ale super, super. Bardzo zawsze chciałeś, nie? Zawsze mówiłeś, żebyś chciał.
No super to jest.
Bardzo się cieszę. A teraz do ciebie idę, bo się będę przytulać do ciebie.
No chodź.
W ogóle słuchajcie, jest kilka godzin później, jest dziewiętnasta, bo spaliśmy.
No, <laughs> godzinę spaliśmy.
Wstaliśmy dzisiaj o piątej rano, jesteśmy mega zmęczeni. Słuchajcie, idziemy na kolację. Pójdziemy sobie tam na mo, mo, Wyspę Młyńską. <laughs> Nie, to jest we Wrocławiu. Jezus, trudna jest ta nazwa, poczekajcie, sprawdzę.
No dobra, wyspa, no. Stare miasto.
Nie, ja, ja sprawdzę, bo to wstyd, ja powinnam takie rzeczy wiedzieć, no. Mm, to się nazywa... A nie, to jest Wyspa Spichrzów. <laughs> Idziemy na Wyspę Spichrzów, słuchajcie. Idziemy jeść, a potem wracamy i idziemy spać. Także już dzisiaj nic ciekawego nie będzie, natomiast jutro ja mam super plany, bo jutro będę wyspana, będę miała energię i ty masz zajęcia do osiemnastej prawie, więc ja będę miała dzień zwiedzania Gdańska.
No super.
No. I bardzo dumna z ciebie żonka jest. Wiesz?
Dzięki, że jesteś tutaj.
No pewnie, że tak. Przyjechałam z mężulkiem, żeby go wspierać. Słuchajcie, zostawiamy kamerę w hotelu, ponieważ w ogóle jest wielka ulewa i się rozpadało. Ja w ogóle założyłam też największy sweter, jaki wzięłam.
Tak.
Pokażę wam zresztą, jak jest obrzydliwa pogoda. E, więc nie chcemy łazić, wiecie, z tą kamerą po prostu po, po tym deszczu. Nie wiem, czy będzie coś widać w sumie. Ojejku, czy będzie widać deszcz? No, chyba nie będzie widać deszczu, więc musicie mi po prostu uwierzyć na słowo. Jest przepotworny deszcz, e, leje i bardzo jest wietrznie. Pokaż, ile jest stopni.
Teraz pokażę dziesięć. A pada.
dziesięć i wiatr. No. Więc odczuwalna ile?
Moment, czujesz? Trzy.
Odczuwalna jest trzy. Więc powiem wam, że jest...
Bo jest wind, wiatr.
Bo jest bardzo wietrznie, tak. Dlatego słuchajcie, nie chcemy już brać kamery, nie będziemy nic nagrywać. E, naprawdę jesteśmy też bardzo zmęczeni, więc idziemy jeść. Um, wam dziękujemy za dzisiaj. Trzymajcie kciuki za Józefka, żeby sobie świetnie poradził. I do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie, tak?
Tak.
Pa!
Dziękuję. Pa.